Trzeciego i czwartego września najważniejszym punktem na mapie regionu tarnowskiego stało się niewielkie Żabno. Wszystko za sprawą zorganizowanych właśnie tam Dni Powiatu Tarnowskiego.
Witamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj ważny dzień dla miasta Żabna, dla powiatu tarnowskiego, drodzy Państwo, ponieważ tradycją jest, że co roku powiat tarnowski, starostwo organizuje Dni Powiatu Tarnowskiego. I w tym roku zapadła decyzja, że Żabno będzie stolicą i miejscem, gdzie będą organizowane Dni Powiatu.
Uroczystości stały się okazją do wielu wydarzeń o charakterze kulturalnym. Jednym z najważniejszych punktów programu było jednak otwarcie zmodernizowanego żabnińskiego rynku.
Stoimy na zakończonej wielkiej inwestycji miasta Żabno, modernizacji centrum miasta z elementami rewitalizacji rynku. Całkowity koszt tej inwestycji przekroczył pięć i pół miliona złotych, z czego blisko trzy i trzy miliona złotych gmina otrzymała z budżetu województwa, a resztę y, z własnego budżetu.
Rewitalizacja rynku pociągnęła za sobą wiele zmian w życiu mieszkańców Żabna. Powstały nowe miejsca pracy, zmodernizowana została sieć kanalizacyjna, a na rynku dostępny jest już internet bezprzewodowy. Uroczystego przecięcia wstęgi dokonali przedstawiciele władz miasta, powiatu i województwa oraz Justyna Stryczek, najpiękniejsza mieszkanka Żabna.
Rozpoczyna przewodniczący Rady Gminy, pan Krzysztof Wójcik. Pan burmistrz, gospodarze na początku. Kto będzie kończył teraz, pan starosta czy pan marszałek? Tak, pani Justyna ostatnie cięcie dokona. I pan marszałek Roman Ciepiela. Dużo pieniędzy wojewódzkich w całym tym projekcie. I drodzy Państwo, uwaga, bo oto Justyna Mądel, twarz Żabna, najpiękniejsza mieszkanka Żabna, dokonuje otwarcia rynku i symbolicznie fontanny. Brawa, gorące brawa! I fontanna, drodzy Państwo, rynek żyje! Rynek żyje, drodzy Państwo.
Aby tradycji stało się zadość, poświęcenia obiektu dokonał ksiądz Antoni Mikrut, proboszcz parafii pod wezwaniem Świętego Ducha w Żabnie.
Wszechmogący, wieczny Boże, Stwórco Wszechświata, pobłogosław wysiłki gospodarzy tego miasta, pracę wszystkich, którzy upiększali to nasze miasteczko i sprawa, by piękno tego miasta pobudzało nas do tworzenia piękna naszych dusz. Spraw, byśmy szanowali to, co wykonaliśmy naszymi rękami, a także byśmy wyrażali Tobie wdzięczność po wieczne czasy, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Tak, dopełniło się, drodzy Państwo, dopełniło się. Fontanna ma wodę uświęconą. Dziękujemy serdecznie.
Tegoroczne Dni Powiatu były świętem nie tylko mieszkańców regionu, ale także piątego Pułku Strzelców Konnych. Na czele prezentującego swoje umiejętności szwadronu jazdy stanął rotmistrz Zbigniew Radoń.
Na moją komendę! Oddział! Szable!
Dowódca złożył meldunek staroście powiatu tarnowskiego. Z okazji święta pułku został wydany rozkaz specjalny. Decyzją kapituły odznaką za aktywne wspieranie piątego Pułku Strzelców Konnych odznaczeni zostali.
Pan Mirosław Banach, wicestarosta tarnowski. Pan Stanisław Kusior, burmistrz miasta i gminy Żabno.
Dni Powiatu stały się także okazją do odsłonięcia tablicy przyjaźni, upamiętniającej dziesięć lat współpracy pomiędzy Żabnem a niemiecką Bad Berką. W uroczystościach uczestniczyli także goście z Niemiec.
U progu jubileuszu dziesięciolecia współpracy partnerskiej pomiędzy miastami Bad Berka i Żabno pragnę serdecznie podziękować społeczności Bad Berki za szerokie zaangażowanie i szerzenie idei przyjaźni i porozumienia. Przez całą dekadę mieliśmy okazję podejmować wiele ciekawych inicjatyw na niwie kultury, oświaty, sportu, czy też poprzez partnerstwo jednostek straży pożarnej. Spotkania mieszkańców naszych gmin są wyjątkową okazją do poznania kultury i codziennego życia, do nawiązywania nowych przyjaźni. Organizacji, ta, organizacja takich przedsięwzięć zacieśnia relacje między mieszkańcami naszych krajów.
Po części oficjalnej przyszedł czas na prezentację potencjału kulturowego Żabna.
Potencjał kulturowy powiatu tarnowskiego jest ogromny. I my staramy się jako Starostwo Powiatowe, jako Wydział Kultury pokazać to, co najwartościowsze na ziemi tarnowskiej. W wymiarze imprez historycznych, patriotycznych, ale to są również zespoły artystyczne, folklor, zespoły młodzieżowe, zespoły taneczne, produkty ziemi tarnowskiej, potencjał turystyczny. I to wszystko trzeba stale i permanentnie promować, pokazywać i reklamować.
Dlaczego to właśnie Żabno zostało wybrane na gospodarza tegorocznych Dni Powiatu?
Zacząłbym od tego, że przynajmniej dwa powody złożyły się na to, że dziś akurat Dni Powiatu mamy w gminie Żabno organizowane. Pierwsze to na wiosnę tego roku mieliśmy coś takiego jak Sejmik Kultury Powiatu Tarnowskiego, który odbył się tutaj właśnie w Żabnie. Tu dyskutowaliśmy o współpracy kulturalnej całego powiatu, o współpracy między regionami i miasto Żabno zostało wybrane jako stolica kulturalna powiatu tarnowskiego na dwa tysiące jedenasty rok. No i drugi powód to jest taki, że miasto Żabno to jest na północy najprężniej rozwijająca się gmina powiatu tarnowskiego. Tu na szeregu dwóch czy trzech lat zostało zrobionych cały ogrom różnych inwestycji. Dziś mamy tego punkt kulminacyjny, ponieważ otwieramy rynek. Rynek jest najpiękniejszą zawsze, powinien być najpiękniejszą częścią miasta. Więc dziś widać tutaj tą radość mieszkańców, że mają wreszcie swój wymarzony, ulubiony rynek pięknie urządzony.
Na Dniach Powiatu nie mogło zabraknąć prezentacji produktów regionalnych. W ramach Jarmarku Żabnieńskiego swoje wyroby zaprezentowali lokalni producenci.
Kultura regionalna, proszę Państwa, ma dwa oblicza. Jedno oblicze to jest kultura ludowa i to, co tutaj widzimy, nawiązuje do tej tradycji jarmarku żabieńskiego, który właściwie ciągnie się od późnego średniowiecza, bo kiedy królowa nadawała przywileje miastu, to jednym z przywilejów był przywilej jarmarku. Dzisiaj jarmark ma nie to oblicze i między tym, o czym przed chwilą pani wspomniała, czyli wytwory rękodzieła artystycznego, mają swoje stoiska zupełnie współczesne, koła gospodyń wiejskich, artyści żabieńscy.
To są wyroby z drewna, to są piękne inne wyroby, które są jakby przypisane powiatowi tarnowskiemu, ale to są również produkty żywnościowe powiatu tarnowskiego, ponieważ mamy konkurs na najlepszy produkt ziemi tarnowskiej, który rozstrzygamy w kilku kategoriach, między innymi danie regionalne, napój regionalny i ci laureaci właśnie tu się prezentują, tu możemy skosztować wspaniałych serów, prozioków, wątróbki po ciężkowicku i skosztować wina z tarnowskich winnic, bo ziemia tarnowska jest jedną z lepszych, jednym z lepszych regionów do uprawy winorośli i taki ruch się właśnie rozwija winiarski. Także tu właśnie mamy jarmark, sprzedajemy, promujemy i prezentujemy.
Mieszkańcom Żabna chciałbym złożyć życzenia wszelkiej pomyślności, oby samorząd, który sobie wybrali, tak dalej funkcjonował jak, jak dziś, korzystał z funduszy europejskich, bo to jest pięć minut dla nas wszystkich, dla wszystkich samorządów, żeby potrafił z tych pieniędzy korzystać, żeby miasto piękniało, żeby wszystkie inwestycje były robione pod, pod ludzi, żeby ludzie mogli z tych inwestycji korzystać, żeby po prostu żyło się im łatwiej, a gospodarstwa prowadziło sprawniej.